Ta trylogia, kochani, może spędzić sen z powiek. Jest mocna, jest bezkompromisowa, porusza bardzo ważny temat, o którym wciąż nie mówi się wystarczająco głośno, a który istnieje wokół nas, czy tego chcemy, czy nie. Te thrillery mrożą po prostu krew w żyłach. Zapraszam Was teraz na recenzję bez spoilerów. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny wrześniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Po gniewie matki i po śmiertelnej rozpaczy nadszedł czas na obsesję matki, która zamyka trylogię z Faith McMann, pióra T.R. Ragan od wydawnictwa FILIA. To jest trylogia, która porusza bardzo ważną tematykę. Buduje świadomość o współczesnym niewolnictwie i o handlu ludźmi. O potworności, która czai się tak blisko nas. O świecie, który istnieje tuż obok naszego, a którego bardzo często nie chcemy dostrzec. I najlepiej tę serię podsumowują słowa samej autorki. Posłuchajcie. Świat pełen jest zła i nie musicie daleko szukać, by je dostrzec. Mrok czai się w każdym kącie. Chcemy wierzyć, że najgorsze rzeczy dzieją się z dala od nas, ale niestety nie jest to prawda. Zapraszam na recenzję bez spoilerów. Gniew i furia, bezwzględna wściekłość, zacięta determinacja. Te emocje kierują Faith od tamtego pamiętnego dnia. Dnia, gdy trzej mężczyźni wtargnęli do jej życia, do jej domu, zabili jej męża i uprowadzili dwoje dzieci. Kolejne tropy odkryły przerażającą prawdę i doprowadziły Faith do podziemia handlu żywym towarem. Współczesne niewolnictwo ma się całkiem dobrze, kwitnie i prosperuje. Faith jednak zrobi wszystko, by odzyskać córkę i syna. W serii o Faith McMann najstraszniejsza jest właśnie ta poruszana w niej tematyka. O handlu żywym towarem, o współczesnym niewolnictwie wciąż nie mówi się wystarczająco głośno. Dlaczego? Na to pytanie oczywiście warto odpowiedzieć sobie samemu. Jak i na to, czy chcemy wiedzieć, że wokół nas istnieje jakby druga rzeczywistość wypełniona bólem i ludzkim nieszczęściem. Czy chcemy widzieć w dzieciach żebrzących po ulicach ofiary tych najgorszych możliwych praktyk? Czy chcemy w ogóle być świadomi? T.R. Ragan wybija nas tutaj z kokonu naszego pozornego bezpieczeństwa. Udowadnia, że nie można opuszczać gardy, nie można odwracać wzroku, nie można żyć w tej nieświadomości właśnie. Jej powieści natomiast to przykład literatury gatunkowej, która przez pozornie lekką formę szerzy świadomość na bardzo ważny temat. Przez lekką formę thrillera przekazuje te najważniejsze fakty. Przypomina, że ofiarami handlu ludźmi padają zarówno dorośli, jak i dzieci, w szczególności dzieci. I nie dzieje się to wcale w tym, co nazywamy tak zwanym trzecim światem. Nie, kochani, to się dzieje w największych metropoliach na świecie. Co więcej, w takich miejscach, które uznaje się za neutralne, za bezpieczne, parkingi, sklepy, Wielkie galerie handlowe. To wszystko się dzieje wokół nas, wystarczy się rozejrzeć. Trylogia o Faith z jednej strony uwrażliwia czytelnika, a z drugiej wciąga czytelnika w sidła swojej opowieści. To jedna z tych historii, od których nie można się oderwać. Śledzimy tutaj od początku przemianę naszej bohaterki, śledzimy rodzącą się w niej siłę, no i kibicujemy jej, kibicujemy jej, żeby odnalazła odpowiedzi, no i żeby znalazła również ukojenie. I od razu Wam powiem, to nie jest łatwa lektura, miejscami nie jest nawet przyjemna, ale to jest taki przykład dreszczowca literatury gatunkowej, który jest nie tylko fikcyjną opowieścią, ale daje od siebie coś więcej. Dla mnie to bardzo ważny tytuł, serdecznie Wam polecam. Kochani, razem z wydawnictwem FILIA zapraszamy Was na konkurs Trylogia o Faith dla Was do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi, który thriller książkowy, filmowy, serialowy jest Waszym ulubionym i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Diabelnie mocna, miejscami bardzo przygnębiająca, wstrząsająca lektura. Ja tematem handlu ludźmi i żywym towarem i współczesnym niewolnictwem zainteresowałam się przypadkiem, słuchając jednego z amerykańskich podcastów i przeraził mnie ogrom tego procederu. To, że to się dzieje wszędzie wokół nas, na całym świecie. T.R. Ragan i jej powieści potrafią wstrząsnąć czytelnikiem, ale co dla mnie jest najważniejsze, to fakt, że ona po prostu szerzy świadomość. To może przecież przytrafić się każdemu. I z tego co wiem, przytrafiło się właśnie rodzinie T.R. Ragan. Kochani, czytajcie, czytajcie tę trylogię. Możecie sobie również o niej więcej posłuchać w poprzednich moich filmach o poprzednich tomach właśnie. Możecie sobie również o nich poczytać na blogu. Zapraszam Was serdecznie, no i serdecznie Wam polecam. To jest literatura gatunkowa, ale jednocześnie coś więcej. I to coś więcej jest bardzo ważne. Do zobaczenia. Pa, pa! Wrzesień, wrzesień, wrzesień i 27 premier książkowych września na dokładkę dla Was również. Ale to nie wszystko, bo jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Mamy tu literaturę gatunkową i piękną. Będzie mi miło, jeśli dacie łapki w górę, jeśli podobał Wam się ten filmik. Pamiętajcie, że możecie subskrybować ten kanał i również klikać w dzwoneczek. Dzyń, dzyń. Do zobaczenia!